To proszę Państwa, ta wyspa Epsteina, tam gdzie wielcy tego świata urządzili sobie burdel po prostu, gdzie sprawa jest wyciszana, nawet są filmy, proszę Państwa, dokumentalne, tworzone, że tam w sumie to nic nie było. Dokumentalne filmy, powtarzam, że tam była rozpusta, ale to wszystko, proszę Państwa, tam się dziwne rzeczy działy, bo tam za dużo trupów jest. Chodzi o tym mail online, no bo przecież <laughs> polskie media by miały takie rzeczy pisać. Ciekawe, który z polskich możnych tam, no mniej więcej to afera podkarpacka, to jest mniej więcej odpowiednik tego, co tam, ale myślę, że tam też nasi latali na wyspę Epsteina. Proszę Państwa, okazuje się, że pewien doradca, jak Państwo wiecie, pana Billa Clintona, który był prezydentem Stanów Zjednoczonych, tak? Jego specjalny doradca został, proszę Państwa, znaleziony martwy, bo popełnił samobójstwo. No i dziś się wydało, w końcu się wydało, że ten pan, który popełnił samobójstwo, przywiązał się do drzewa, to już są fakty, to już nie żadna teoria spiskowa. Przywiązał się do drzewa, zastrzelił się, proszę Państwa, i broni nie było. Taki przywiązany do drzewa był znaleziony, a policjanci rozpisali to jako samobójstwo. To jakie tam musiały być na tej wyspie Epsteina rzeczy robione, że doradca pana Clintona, który organizował panu Clintonowi tam właśnie z panem Epsteinem te schadzki, w tak cudowny sposób popełnił samobójstwo. Ktoś powie, no tak, ale proszę pana, on mógł tam ktoś przychodzić i pistolet zobaczył, że leży, to wziął, schował i uciekł. I drugie cudowne samobójstwo, to proszę Państwa, jak wiecie Państwo, tam w Ohio, w Nowej Palestynie, miejscowość Nowa Palestyna, tam gdzie się ten pociąg wykoleił, spalił, potężna katastrofa ekologiczna, no to proszę Państwa, w to miejsce lecieli specjalni eksperci od ochrony środowiska. Lecieli samolotem dwusilnikowym i proszę Państwa, ten samolot spadł. 5 osób nie żyje. Właśnie tych ekspertów, którzy mieli badać tę sprawę. Proszę Państwa, to są Stany Zjednoczone. Tam bywa brutalnie. I teraz niech mi ktoś powie, czy następni eksperci, którzy tam zostaną wytypowani, to czy oni jakiś sensacyjny raport stworzą, czy taki jak już oficjalna wersja jest przyjęta? To jest, proszę Państwa, to jest wszystko tak absurdalnie nielogiczne, zagadkowe, że się w głowie nie mieści.